Wiemy, jak zawłaszczane są media. Publiczna telewizja za nasze pieniądze. Czy przedstawia rzeczywisty obraz tego, co się dzieje w teraźniejszości? Lokalne media, gazety lokalne przejęte przez pana Obajtka i Orlen. Wymiana dziennikarzy, zastraszanie, zrzucanie redaktorów z długoletnim stażem pracy. Teraz TVN. Co będzie następne? Portale internetowe, media społecznościowe czy lokalne media, gdzie chce się nas pozbawić informacji bieżącej dotyczącej naszego najbliższego środowiska. Jesteśmy tu dzisiaj po to, żeby wyrazić swój obywatelski sprzeciw między innymi takim działaniom i takim praktykom. Miejsce spotkania nie jest przypadkowe. Spotykamy się po raz kolejny w obronie wolnych mediów pod biurem poselskim pana posła Jana Warzechy. To między innymi pan poseł w piątek również zagłosował za tą haniebną ustawą i uczestniczył w tym haniebnym procederze. Jest nam trochę wstyd za lokalnego posła. No ale cóż, dzisiaj jesteśmy tu po to, żeby wyrazić swój sprzeciw. Wolne media to wolni ludzie. Wolni ludzie to wolna Polska. Ja jeszcze chcę skierować słowo, apel do szanownych panów policjantów. Szanowni panowie, jesteście na służbie. Jesteście tak samo jak my obywatelami, wolnymi obywatelami. Więc prosimy was bardzo, zatroszczcie się o nasze bezpieczeństwo, a nie próbujcie wykonywać zadań, które mają jakiekolwiek znamiona prowokacji. Bardzo, bardzo was o to prosimy. A teraz bardzo proszę o zabranie głosu koleżankę Elę Kurowską, osobę chyba Państwu znaną, działaczkę społeczną, inicjatorkę różnych akcji humanitarnych. Proszę bardzo, Elu.
Dobry wieczór Państwu. Ja bardzo przepraszam, ale dzisiaj będę musiała posłużyć się kartką, bo nie przespałam w nocy ani jednej minuty i nie bardzo byłam w swojej formie fizycznej. Tak, bardzo proszę. Ja będę miała moje myśli, jakie chcę wyrazić, będą miały charakter bardziej Ogólny.
Naprzeciw Skarbowego.
I zacznę może tak trochę enigmatycznie. Jesteśmy różni i każdy z nas ma inne priorytety i inne obszary wrażliwości.
No będziemy w kontakcie. Na razie.
Jedni martwią się o zdrowie, inni o edukację, jeszcze inni o pracę.
No już są auta jedno średnie, dużo wielkie, milicyjne, więc będą nas zaraz zamykać.
Jednych trapią zmiany klimatyczne, innych los zwierząt.
Na razie.
Mamy swoje wrażliwe punkty. Praworządność, lasy, pandemia, kultura, media, antysemityzm, imigranci. Od 2015 roku rząd Zjednoczonej Prawicy precyzyjnie trafia nas w czułe miejsca.
Wystarczyło, że ma odwagę i występuje.
Krzyczymy, demonstrujemy, piszemy listy, składamy skargi, próbujemy zabijać śmiechem, ucinamy smokowi głowy, a w to miejsce wciąż wyrastają nowe. Misiewicze, Mejzy, Kempy, Piebiaki, Sasiny i inne Kukizy. Wszyscy łamiemy sobie głowę nad tym, co się dzieje i dlaczego to, co powinno ścinać z nóg, wciąż wzmacnia tę hydrę. Już niby się zachwiała i znów się podnosi. Mieliśmy jej za złe, że najgorszych szalbierstw dokonuje pod osłoną nocy. No i proszę bardzo, mamy rozbój w biały dzień. I choćbyśmy nie wiem, co wymyślili i ile jeszcze niewinnych dziewic oddali smokowi, nie powstrzymamy jego żarłoczności, jeśli się nie zjednoczymy. Nie chodzi o szyld, nie chodzi o partyjnego lidera, chodzi o mentalne zjednoczenie. Chodzi o nasze głębokie przekonanie, że tym, co zagraża nam najbardziej, są rządy i nierządy Zjednoczonej Prawicy, bo prowadzą nas wszystkich ku przepaści i ku ciemności. Wszystkich. Nawet tych, którzy jeszcze tego nie widzą i może nigdy nie dostrzegą, bo od zawsze żyją w ciemności. Nie możemy oglądać się na Unię, na Stany Zjednoczone. Nie oczekujmy też, że wyręczy nas młodzież. Oni swoje walki mają jeszcze przed sobą. To my ich zawiedliśmy, nie oni nas. Dołączą do nas, kiedy przekonają się, że nie traktujemy ich instrumentalnie, że nie są tylko po to, by robić za tłum. Młodym trzeba zaufać i trzeba nauczyć się ich słuchać. Dołączą, gdy przestaniemy gadać, że wszystko robimy dla ich dobra. Gdy zaczniemy pytać, czego chcą, a nie wiedzieć lepiej. Gdy oddamy im ten świat, bo już bardziej jest ich niż nasz. Zauważcie, że jesteśmy w stanie działać wspólnie i myśleć podobnie dopóty, dopóki ktoś nie krzyknie, a teraz do sztandaru i wskaże sztandar tej czy innej partii. Człowiek jest istotą społeczną, a skoro tak, to nie unikniemy tego wszystkiego, co jest organizacją życia stadnego. Parlamenty, sądy, rządy, partie, struktura społeczna i jej mechanizmy. Wszystko to jest konieczne i nieuchronne, choćbyśmy dokonali nie wiem jakiej rewolucji. W naszym imieniu zawsze będą działać jakieś partie, z którymi mniej lub bardziej się identyfikujemy.
I nie możemy mieć do siebie pretensji o to, że ten bardziej lgnie do lewicy, tamten do prawicy, a ów do centrum. To musi przestać mieć znaczenie wtedy, gdy koncentrujemy się na jednym celu, na wygranej z PiS, a potem na przywróceniu względnego ładu demokratycznego, ale ze świadomością, że to wciąż wymaga naszej... I dopiero jak przywrócimy ten ład demokratyczny, dopiero wtedy w ramach tego ładu możemy dalej walczyć o swoje, ale ze świadomością, że to wciąż wymaga naszej obywatelskiej aktywności, bo nie jest tak, że wygraliśmy, więc nam się po prostu wszystko należy. Nadszedł taki czas, który znów wymaga od nas solidarności. Wtedy, w roku 80 i później, solidarność wyrażała się tym, że wszystkie zakłady pracy, wszystkie branże i grupy społeczne solidarnie strajkowały lub dawały wyraz swojemu niezadowoleniu z władzy PZPR i zależności naszego kraju od Związku Radzieckiego. W obecnym ustroju strajk powszechny w zakładach pracy nie ma mocy, jaką miał w PRL-u. Dziś wyrazem solidarności jest współuczestniczenie w manifestacjach i protestach każdej grupy, która organizuje się przeciwko nadużyciom władzy, tak jak dzisiaj. Obrońcy naszych lasów mają solidaryzować się z obrońcami praworządności. Ci, którym leży na sercu problem migracji i uchodźstwa, z walczącymi o niezależność mediów. Dostrzegający zagrożenie dla kultury i oświaty muszą iść ramię w ramię z kobietami i osobami LGBT, którym odbiera się prawa. Przedsiębiorcy z ekologami, kochający zwierzęta z kochającymi podróże, niepełnosprawni ze sportowcami, bogaci z biednymi, wegetarianie z mięsożercami, cykliści z miłośnikami motoryzacji. To, co nas integruje negatywnie, to Zjednoczona Prawica. To, co integruje nas pozytywnie, to umiłowanie demokracji. To slogan, ale naprawdę nic lepszego nie wymyśliliśmy jako cywilizacja. Co najwyżej, co jakiś czas tę demokrację sami sobie psujemy. My, ludzie, mamy problem z wykonywaniem prawa, a nie z prawem stanowionym. Nie trzeba bez przerwy dłubać w paragrafach, trzeba nauczyć się stosować prawo. Podsumowując, nie kłóćmy się o to, czyje sprawy ważniejsze, który lider lepszy, jaki szyld bardziej godny, kto kiedy jakie miał zasługi, kto kiedy i jakie popełniał błędy. Przesyłajmy liderom politycznym jasny, jednoznaczny komunikat. Pójdziemy do wyborów, gdy się zjednoczycie, bo tylko zjednoczeni mamy szansę. Żaden samotny szewczyk Dratewka nie pokona tego smoka, który od ponad 6 lat terroryzuje nasze społeczeństwo i próbuje tego samego wobec Europy i całego świata. Solidarność, wspólnota, współpraca.
Brawo!
Mam na imię Tomasz. Przyjechałem z daleka, to nie ma żadnego znaczenia. Z prawdziwą przyjemnością spotykam się z Państwem po raz kolejny. Jestem osobą, która interesuje się wojskowością. Osoby, które przemawiały przede mną, powiedziały już prawie wszystko. Natomiast ja chciałbym Państwu zwrócić uwagę na jeden element. Bardzo delikatna sprawa. Naruszono interesy Ameryki. Ameryka jest bardzo wyczulona na takie sprawy. Jeszcze milczą. Jeszcze dobiegają nas pomruki z tamtej strony. Natomiast proszę mi wierzyć, detaszować wojska z Polski do Rumunii to jest decyzja 2 tygodnie i nie ma Amerykanów na naszych koszarach i na naszych poligonach. Proszę Państwa, sytuacja staje się niebezpieczna. W momencie, kiedy, jak już ktoś wspominał, jesteśmy podobno w stanie wojny hybrydowej, ja nie widzę oznak trzymania się z sojusznikiem. Tutaj narusza się w imię własnych partykularnych interesów, narusza się bezpieczeństwo naszego kraju. Proszę Państwa, ja napisałem na moim plakacie wstyd 6 lat temu, a teraz ja się zaczynam bać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.